No co?
Nic.
Oj, misiu, ty się jednak nudzisz.
Jak się nudzę? No, stoję se i sapię, a nie się nudzę.
Dasz się skusić? Przepyszny krem z orzechów laskowych i chłodne mleczne nadzienie w chrupiącej czekoladowej polewie. Kinder Choco Fresh. Mała chwila wielkich przyjemności.
3, 4. Podwójna hawajska z sosem czosnkowym, ale bez sera i dwie surówki.
Za wolno, już się dawno ściągnęło.
Dobra, jeszcze raz.
No.
3, 4. Sam sos! Ha, ha, ha. No i co, mówiłem? Mówiłem, że zdążę z kolacją przed filmem? A?
Sam sos.
W Orange wiemy, kto ma apetyt na naprawdę szybki internet. Z superszybką Neostradą Fiber zapomnisz o buforowaniu i zacinaniu filmów i gier online. Online zmienia się z Orange.
Może sosu.
Ale było komarów.
Nie no. Cicho, cicho. Gorąca wiadomość. Żabka wprowadza nową politykę cenową. Wielosztuki. Wielosztuki to sztuka kupowania wielu sztuk za mniej. Te czekolady będą o wiele tańsze, gdy kupisz 3 sztuki. A te soki, gdy weźmiesz 2. Z Żabki dla państwa Piotr Kumak.
Dzieciaka zapomniałem. O, no tak, takie wielosztuki tylko w Żabce. Piwo Okocim mocne pół litra, 4 sztuki za 10 zł i chipsy Lay's Max 3 sztuki już za 7 zł. Żabka. Blisko, szybko, wygodnie.
A to ma przedstawiać, że co?
Pomarańczowy jest metaforą, trudne słowo, telefonów na kartę, a zielony jest alegorią, jeszcze trudniejsze słowo, kosztowania złotówkę. Co mi pan tu napisał?
Kopytko.
Mix. Telefony na kartę za złotówkę. Skorzystaj z nowej oferty w Plusie.
Bardzo mocno zbite ceny. Na zawsze.
Proszę. Zapraszam.
Mogę się podłączyć?
Do Vectry zawsze.
Ty też wybierz internet światłowodowy Vectry i korzystaj z wielu urządzeń jednocześnie. Zadzwoń 601 601 601.
Puszysta bułka, soczysta wołowina,
Puszysta bułka, soczysta wołowina, yeah.
Wyśmienity ser cheddar, chrupiące pikle, cebulka,
Wyśmienity ser cheddar, chrupiące pikle, cebulka, musztarda.
Klasyczny duet, czyli dwa ulubione cheeseburgery za jedyne 5 zł i inne oferty znajdziesz w książeczce rabatowej w McDonald's i na mcdonalds.pl.
Co się stanie, gdy Oreo dam wampirowi? Jestem ciekaw sam, czy jak umrzyk zmrozi krew, czy poczuje mleczny zew i gdy schłodzi odjazdowy drink, zasmakuje w nim. Co się stanie, gdy Oreo dam?